Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Pierwszy poświąteczny odcinek poranku <clears throat> z rynkami w telewizji biznesowej. Tymoteusz Nowak. Witam, dzień dobry, zapraszam. No niestety za oknem nas pogoda nie rozpieszcza. Mieliśmy piękne słońce, w zasadzie już prawie lato weekendowo, tymczasem deszcz. Ale zaczniemy może trochę dzisiaj od takiego romantycznego wątku, a mianowicie pisania listów. Mówiło się, że kiedyś w listach ukryta była magia, przelewaliśmy na nie uczucia i był to sposób na komunikację. Listy troszkę odeszły nam w zapomnienie, już nawet kartki świąteczne to jest dzisiaj w Polsce rzadkość. Jak to się ma do poranku z rynkami? Ano chociażby, szanowni państwo, także przy okazji wyników finansowych nie jeden prezes ulega pewnej może nostalgii i pisze list. List bynajmniej nie do swoich pracowników, ale często do swoich akcjonariuszy, na który przelewa swoje uczucia. Czy one są dobre, czy nie? O tym Jan Szpetulski-Łazarowicz i Ludwik Sobolewski w rynkach na papierze. Dzisiaj wyjątkowo jak najbardziej więcej papieru w papierze niż zazwyczaj. Panowie, oddaję wam głos.
Dziękuję bardzo, Tymoteuszu. Piękne wprowadzenie, jak zwykle, z uśmiechem. I rzeczywiście od listów pada deszcz, ale to nie szkodzi.
Pada deszcz.
Od listów zaczynamy, ale to dobrze, że prezesi spółek czasem ulegają wenie, jak to usłyszeliśmy w tym wprowadzeniu. No nam się to w ogóle podoba, prawda, Janku? Podoba nam się. To znaczy, podoba nam się, jeżeli listy prezesów spółek do akcjonariuszy, z reguły kierowane przy okazji publikowania sprawozdania finansowego za cały okrągły rok obrotowy, nie są sztampą, nie są odbiciem, repliką, przestemplowaniem tego, co jest w sprawozdaniu finansowym, tylko jest jakieś ziarno inwencji, jest jakaś chęć zadziałania na wyobraźnię akcjonariuszy, czyli można powiedzieć relacje inwestorskie.
Sprawozdania, tak. Tak, i tu takie jedno dosłownie słowo komentarza, bo zaraz powiemy o tych dobrych przykładach, a te złe przykłady to jest to, co powiedziałeś. Mamy sprawozdania finansowe, sprawozdania zarządu z działalności i list do akcjonariuszy i bardzo często tam się nie pojawia w żadnym z tych elementów nic nowego. W sprawozdaniu zarządu działalności jest kopia sprawozdania finansowego, a w liście do akcjonariuszy jest takie resume tego, co zostało napisane w tych dwóch dokumentów.
Albo wręcz nawet słowo w słowo i to takie rzeczy, żeby nikogo nie drażnić.
Słowo, słowo, tak. I to wtedy chyba wtedy listu do akcjonariuszy nie ma sensu sporządzać, jeżeli on ma być tylko taką kalką i, że tak powiem, odhaczeniem obowiązku, czy takiego, powiedzmy, dobrego zwyczaju.
Dokładnie.
Ale ty masz coś, co no, prawdopodobnie elektryzuje może nie pół świata, ale co najmniej pół świata kapitalistycznego.
No tak. Tak, ja mam coś, bo my czasem zauważaliśmy w różnych naszych działaniach publikacyjnych i dotyczących relacji inwestorskich, że na rynkach rozwiniętych, na rozwiniętych rynkach kapitałowych ten list do akcjonariuszy pisany przez prezesa spółki to jest bardzo ważne narzędzie komunikacji.
Z gwiazdką. Pisane przez prezesa to też uważajmy, bo ciekawe, czy ilu tych prezesów pisze.
A nie oczywiście, tak, ale w każdym razie jest to coś, co jest głosem spółki, prawda?
Tak.
Na tym poziomie menedżerskim, zarządczym.
I jest bardzo często bardzo uważnie czytane, zwłaszcza że bardzo często zawiera jakieś wyjaśnienie, objaśnienie, jakiś pogląd, który może być troszeczkę miększy niż te dane, które wsadzamy do sprawozdania finansowego, a coś pozwalają bardziej zrozumieć tym właśnie akcjonariuszom. Chwała więc pani Katarzynie Kucharczyk, dziennikarce Parkietu, która przyjrzała się dotąd opublikowanym właśnie tym listom, przywiązanym do sprawozdań finansowych za rok 2023, bo u nas to są ciągle takie bardzo rzadkie perełki, że ktoś coś powie rzeczywiście bardziej odmiennego niż to, co jest w sprawozdaniu finansowym. No i okazuje się, że kilka takich perełek jest. Troszeczkę one idą w stronę może bardziej taką literacką, jakiejś alegorii, jakiejś metaforyki, może jest w tym mniej takiego właśnie rzucenia nowego światła na biznes, ale nam się podobają takie właśnie próby.
No to dawaj, przykłady.
Na przykład czytamy: mamy ponad 25 lat doświadczenia w internetowej reklamie i ledwie 10 lat w internetowej turystyce. Krzysztof Kolumb rozpoczął swoją podróżniczą karierę od handlowania cukrem na Maderze i my jesteśmy na podobnym etapie. Dobre? Dobre, bo takie obrazowe i zarazem...
No, aczkolwiek powiedziałbym...
A pisze to nie jakiś malutki startup, tylko Wirtualna Polska.
<laughs> Rainbow Tours? Wirtualna Polska.
A więc no, uznanie dla kogoś, kto patrzy na siebie w ten sposób, ludzkim językiem przemawia, sięga do historii, a zarazem no, operuje taką dezynwolturką, bo wiadomo, spółka, no, wielki sukces.
No aczkolwiek porównałem... Czyli rozumiem, że przed panami Świderskim i Brańskim Ameryka.
A jesteśmy dopiero na etapie handlowania cukrem na Maderze, od czego rozpoczynał Krzysztof Kolumb.
A jak nie, to co najmniej Indie. Nie, ale to bardzo ładne.
I to rzeczywiście jest jakiś też dowód pewności siebie, w swoje siły i tak dalej.
To bardzo ładne.
Janku, coś dla ciebie, bo ty masz takie, wydaje mi się, nieustające zamiłowanie do gamingu, do game devu od strony inwestorskiej, od strony też przypatrywania się, jak funkcjonują te biznesy, jaki jest rynek na to. Nie będzie szczególnej przesady w stwierdzeniu, że w biznesie game dev, tak w wymiarze lokalnym, jak i globalnym, zapanowała zima.
No, to też ładne.
Można, można. No nie, kto tak ładnie napisał?
Kto tak ładnie napisał?
Napisał tak szef studia Artifex Mundi, Przemysław Błaszczyk.
No i pięknie.
Artifex Mundi, no też taki język właśnie plastyczny. Zapanowała zima i już można powiedzieć, że w dużym stopniu rozumiemy, o co chodzi, ale w tym też jest, ale jest w tym też cykliczność, no bo po zimie ciągle mimo zmiany klimatu następuje inna pora roku, cieplejsza, więc czyżby to była jakaś sugestia?
Nie, no jest piękno, jest, oczywiście. Albo po zimie następuje sroga zima i dopiero. <laughs> Ale no.
Króciutko jeszcze, żeby powiedzieć o pisaniu listów za oceanem.
Na level top.
Warren Buffett ogłosił Czyli wyrocznia z Omaha przed walnym zgromadzeniem w tym roku 4 maja 2004 roku funduszu
No i to w weekend majowy to chyba nie wszyscy będą mogli.
<laughs> akcjonariuszy funduszu Berkshire Hathaway. Ładny list do akcjonariuszy, taki bardzo ludzki, bardzo ciepły. Wspomina w nim między innymi Charlesa Mungera oczywiście.
Charlesa Mungera, na pewno.
Też przypomina, że jego przyjacielowi zabrakło zaledwie 33 dni do setnych urodzin. A ubawiłem się troszeczkę, chociaż i zamyśliłem, bo Buffett w tym liście po raz kolejny przypomina swoją złotą zasadę inwestowania, która, jeśli ktoś jeszcze o niej nie słyszał, brzmi tak. Nigdy nie ryzykuj trwałej utraty kapitału.
No, złote, a skromne, no.
Proste, proste.
No tak, tak.
<laughs> Aczkolwiek zamyśliłem się dlatego, że wiesz, gdybyśmy tak właśnie kierowali się tą zasadą nigdy nie ryzykuj trwałej utraty kapitału, to na świecie pewnie nie byłoby startupów, które by otrzymywały pieniądze od inwestorów profesjonalnych.
No nie, ale to nie, znaczy ja odczytuję to tłumaczenie. Nigdy nie ryzykuj trwałej.
Trwałej.
Trwałej. To jest istotne, bo nigdy nie ryzykuj utraty kapitału, to byłoby zamknięcie drzwi na jakiekolwiek właśnie, nazwijmy to, adventures, przygody.
Bo ty chyba odczytujesz trwałej i całego.
No tak, ale to pewnie tutaj, wiesz, no
Tak, tak. Pewnie coś takiego tutaj mamy na myśli, bo
zakładam, że 1% ze swojego tam, nie wiem, kilkuset miliardowego majątku czy aktywów Berkshire Hathaway na pewno jest <laughs> zainwestowany w coś ryzykownego, więc i to nie jest trwała utrata.
a poza tym jest zainwestowane w Apple'a na etapie, kiedy to jeszcze nie było to, co dzisiaj.
Natomiast warto powiedzieć, że te listy, bo kilka ich przeczytałem, no nie jestem aż takim, że tak powiem, hard userem listów pana Buffetta, ale co najmniej ze 2 czy 3 przeczytałem i to są takie potężne listy. To nie są dwustronicowe liściki, to jest tam po 20 stron, tam jest naprawdę porządna analityka i to taka na bardzo zaawansowanym poziomie, plus dużo takich jego złotych myśli, które krążą jako bonmoty, złote myśli w przestrzeni internetowej, ale to są po prostu słowa faceta, który zarobił dużo pieniędzy, który widział bardzo dużo i uczestniczył tak naprawdę no, w budowaniu potęgi, powiedziałbym technologicznej też, ale powiedzmy takiej potęgi gospodarczej Ameryki, no bo on ma 90 parę lat, no czyli jest urodzony pewnie w jakimś 30 którymś czy 30 którymś roku i tak naprawdę on był świadkiem niemalże wszystkiego.
A tak, oczywiście.
On chyba zakładał pierwszą swoją firmę w jakichś latach 50.
I to się po prostu dobrze czyta.
To się dobrze czyta.
A na deser polecamy list Larry'ego Finka, czyli dopiero co ogłoszony, czyli szefa BlackRocka, który to list zaczyna się od wspomnienia jego rodziców. Ojciec miał sklep z butami, matka chyba była nauczycielką, zarabiali niewielkie pensje i Larry Fink wspomina, jak jego rodzice odeszli i wtedy zobaczono, ile odłożyli w funduszu emerytalnym i Larry pomyślał, to w ogóle są jakieś pieniądze, które w ogóle mi nie przypominają tego, co rodzice zarabiali.
No to właśnie, to jest...
I tak się otwiera list Szefa BlackRocka, największego funduszu inwestycyjnego, do akcjonariuszy.
Czyli chyba nie trzeba Make America Great Again, ponieważ Ameryka jest ciągle great, zwłaszcza że właśnie
I chcesz teraz właśnie powiedzieć o tym w kontekście chyba europejskim, tak?
tak, bo Witold Gadomski, świetny dziennikarz ekonomiczny Gazety Wyborczej, w takim swoim artykule zatytułowanym, czy o takim podtytule Okiem liberała, dlaczego Ameryka wygrywa z Europą. My o tym kilkukrotnie rozmawialiśmy, też o tym piszemy, czy ty w parkiecie, czy na łamach mediów społecznościowych. Bo zastanawiamy się, jakie są oczywiście powody przewagi Stanów Zjednoczonych nad Europą. Zawsze mówimy sobie, dobra, jest więcej innowacji w Stanach, mniej regulacji, z kolei w Europie na odwrót. Ale bardzo ładnie to jest ubrane w kilka takich, powiedziałbym, kluczowych liczb, które to pięknie oddają, bo okazuje się, że w XXI wieku Stany Zjednoczone wcale nie rozwijają się w jakimś kosmicznym tempie, bo średnie tempo wzrostu to jest 1,9% rocznie. No to byśmy sobie powiedzieli, w XXI.
W XXI.
Byśmy sobie powiedzieli, okej, no spoko. Ale Unia Europejska to 1,4, strefa euro 1,2. Ale co to powoduje? Że za te 20 parę lat PKB Stanów Zjednoczonych urosło prawie o 60%, a Europy tylko o 30%. Więc ten procent składany robi dosyć dużą robotę.
Tak.
No i oczywiście pokazane są składowe wydatków Stanów Zjednoczonych na poszczególne jakby pozycje, czyli w co inwestują. No to wiadomo, na badania i rozwój Stany Zjednoczone przeznaczają 3,5%, Unia tylko 2%. Na obronę Stany Zjednoczone 3%, Unia Europejska 1,2%. No i tak można sobie listować, no ale to okazuje się, że gdzieś to się nie sumuje, no bo jeżeli <laughs> Stany Zjednoczone na wszystko wydają więcej, mówimy procentowo, to gdzieś to się nie zamyka. No i gdzie jest największa przepaść między Europą a Stanami Zjednoczonymi? Bo to jest niesamowite. Wydatki socjalne stanowią w Unii Europejskiej około 20%, podczas gdy w Stanach Zjednoczonych 7%. Koniec, kropka.
No tak.
Idziesz do żłobka, w sensie oczywiście to jest ta Europa socjalna, która buduje społeczeństwo no, egalitarne, czy takie równe, dające równy dostęp do edukacji, dobrych miejsc pracy i tak dalej. Natomiast to jest właśnie ta przepaść. Co więcej, tam są jeszcze dwie takie liczby, o których warto wspomnieć, czy jedna taka liczba. To, co powiedziałeś przed chwilą. Trwała utrata kapitału. Amerykanie tego się nie boją. Wartość inwestycji funduszy Venture Capital w Stanach Zjednoczonych tam w 2021 roku wyniosła 350 miliardów dolarów, co jest dziesięciokrotnie więcej niż w Unii Europejskiej. Oczywiście fundusze Venture Capital to jest coś, co urodziło się w Stanach Zjednoczonych, ale to są takie powiedziałbym, szlagworty i takie liczby, które obrazują, gdzie jest ta przewaga.
Tak, to całkowicie.
Czyli więcej ryzyko, no po prostu.
Tak, to zupełnie potwierdza tę obiegową tezę czy przekonanie, że Europa jest dobrym kontynentem do mieszkania, do spokojnego, w miarę bezpiecznego życia.
Gdzie państwo się tobą zaopiekuje, bardziej na pewno niż w Stanach Zjednoczonych. No tylko, że właśnie o Europie powtarzamy to od dziesięcioleci i to w zasadzie jest prawda, z różnymi ale, z różnymi zastrzeżeniami, bo generalnie świat nie jest strukturą idealną. Natomiast Ameryka, wydaje się, jest w większej dynamice rozwojowej. Tam po prostu się ciągle coś wymyśla. To jest właśnie taki kraj trendsetterów. A Europa no, oferuje, owszem, no, te miłe rzeczy, ale czy to jest retoryczne westchnienie z mojej strony, czy to ma szansę w tej coraz ostrzejszej globalnej rywalizacji
To chyba nie chodzi o szansę. Mi się wydaje, że po prostu Europa będzie miejscem, świetnym miejscem do życia,
operowym?
operowym. Ale wiesz, też Amerykanie jak mają się gdzieś przeprowadzić, to raczej się przeprowadzą do Szwajcarii niż do Kanady, tak? Europejczycy raczej nie emigrują do Stanów Zjednoczonych, żeby tam spędzać swoją emeryturę, tylko trochę w inne miejsca, pewnie trochę bezpieczniejsze i ciekawsze do życia, bo tak trzeba sobie trochę powiedzieć, takie bardziej mniejsze i do ogarnięcia. Także tak, i ostatni postulat, który cię pewnie ucieszy, o którym wspomina pan Gadomski, no to jest utworzenie wspólnego rynku kapitałowego. Wspominałeś o tym swego czasu w różnych...
A to taka, wiesz, ucieszy z różnymi mieszanymi myślami, ale jak mówisz o Ameryce, czyli o największych potęgach gospodarczych, no bo jednak Europę też zaliczymy do tego, to jest 24-25% światowego PKB, cała Europa, czyli w praktyce Unia Europejska. To powiedzmy chwilę o Indiach, bo tam się dzieje ciekawie, to znaczy Indie troszeczkę niepostrzeżenie, ale wchodzą do tej najściślejszej czołówki najbardziej rozwiniętych, największych i najbardziej innowacyjnych gospodarek. Ale zacznę od czegoś innego, bo my czasami sobie tutaj dworujemy, w miarę ciepło sobie dworujemy z wieku pretendentów do najwyższego urzędu politycznego w Stanach Zjednoczonych, czyli jeden młody i energiczny człowiek, 78 lat, drugi 81, a Narendra Modi, który będzie się ubiegał o kolejne premierostwo w Indiach, notabene w wyborach, które to chyba są najdłuższe wybory nowoczesnego świata, bo one się zaczną w kwietniu, skończą się w czerwcu, ale duży kraj, 1 400 000 000. To wyobraź sobie, że Modi ma 73 lata, czyli młodzikiem też nie jest. No może...
No ale powiedzmy 73 a 81 robi różnicę, bo kadencja pewnie ze 4 lata, więc jesteś...
No tak, tylko że wiesz, tylko za 5 lat
Poza tym on pewnie dużo medytuje, weganin.
Modi będzie miał 78.
<laughs>
Tak. Ale tam się bardzo dużo zmieniło. Modi zdaje się, że w cuglach wygra te kolejne wybory, bo generalnie Indie niezwykle przyspieszyły. Są najszybciej rozwijającą się dużą gospodarką świata. Dużą gospodarką, cokolwiek to znaczy. No bo tam może znajdziemy jakieś różne Liechtensteiny, które się Z małej litery teraz używam tego, które się rozwijały szybciej. Ale no jeżeli jest kraj, który rośnie 7% rok do roku w ostatnich latach, przy takiej masie, to jest piąta gospodarka świata dzisiaj, piąta, tak?
No tak.
I jest tam oczywiście jakiś plan polityczny, żeby już niedługo wskoczyć na miejsce trzecie. I co się o tym kraju dzisiaj mówi? Bo powiedzmy, bo my chyba mamy często stereotyp, że to jest jednak taki kraj, że tam Europejczycy podróżują, krowy są na ulicach, piękna kultura, dobra kuchnia i tak dalej. Natomiast bardzo silne banki i rynek finansowy, ogromne rezerwy walutowe, uproszczony i sprawniejszy system podatkowy. Znowu, cokolwiek to znaczy, bo to łatwo powiedzieć, uproszczony i sprawny system podatkowy, też pytanie, co było wcześniej. I mniej korupcji. No ale pisze o tym Robert Stefanicki, który się trochę zna na tym, jak świat funkcjonuje, bo napisał już niejedną dobrą, rzetelną rzecz w życiu na temat tego, co się dzieje w świecie gospodarczym.
No ale mniej versus pewnie...
Więc Indiom się przypatrujemy. I jeszcze jedna ciekawostka. Indiom sprzyja demografia, bo z tego miliarda, z tą demokracją to też trochę bywa różnie, bo tam to jest troszeczkę taka już w stylu orbanowskim demokracja, ale dlaczego demografia?
Czy demokracja? A nie, tam to nie. Tak. Tak.
Bo z tego miliarda 400 milionów dwie trzecie, posłuchaj, bo taka puenta jest inna trochę, dwie trzecie
Będą 2 miliardy. 2/3 to kobiety i dzieci. <laughs>
i ciągle to nie jest to. 2/3 ma mniej niż 35 lat ludzi, podczas gdy w Chinach proces zachodzi odwrotny. 2/3 to już są ludzie starsi, no tak w uproszczeniu mówię, czyli ile to jest 2/3 z miliarda 400?
A 1/4 ile ma? <laughs>
No, <laughs>
Sporo, no. Sporo, no już nie wchodźmy w szczegóły, bo tu nam się...
znakomite tutaj, Janka, są jakby oceny.
To jest sporo, na pewno.
To jest sporo, no jakieś 800 milionów, nie?
To jest dużo.
Czy coś takiego.
No to dużo, no, żeby nie powiedzieć jakoś.
No to taka jest Europa i jeszcze 300 milionów, tak lekko.
Od groma, można powiedzieć.
Europa jeszcze 300 milionów to nie ukończyli ci ludzie 35 roku życia. No co z tego może wynikać?
No,
Chyba tylko jakiś większy drive na nowoczesność, technologię.
że za rok ukończą 36, no to tak można odczytywać. Natomiast ciekawie tu nam się połączyły te dwa poprzednie tematy, ponieważ mówię o artykule Katarzyny Kucharczyk. Okazuje się, że pani Katarzyna Kucharczyk to jest bardzo zajęta osoba, bardzo zajęta, ponieważ w dzisiejszej Rzeczpospolitej pani Katarzyna też zdążyła coś napisać, co łączy się, dokładnie, co łączy się z artykułem o Indiach.
Tak? Co tam znalazłeś? Czyli pisała w święta być może.
Mówimy sobie o spółkach państwowych, jak w Polsce dominują w głównym indeksie, jak to nie jest zbyt dobre dla, powiedziałbym...
Tylko błagam cię, nie powtarzaj tego wszystkiego, bo to...
Nie, ale mówimy sobie o tym, ale jest bardzo ładnie zebrane, jak udział własności państwowej w poszczególnych gospodarkach świata prezentuje się.
Mhm.
I okazuje się, że w Chinach na 100 największych przedsiębiorstw 80% należy do Skarbu Państwa.
No te 20 pewnie nie należy, ale tak jakby należała.
W Arabii Saudyjskiej, no ale jakby należało, bo pewnie 20 należy, ale 100% przychodu.
Tak, tak. Tak, znaczy 80 nie jest zapisane do partii, 20 to nas nie zaskakuje.
Tak. Ale okazuje się, że w Polsce, ta liczba jest stosunkowo wysoka, bo okazuje się, że 50%, czyli 50 ze 100 największych spółek, ogólnie spółek, czy nie notowane, należy do Skarbu Państwa.
Czy notowane, czy nienotowane.
To jest bardzo dużo i to jest więcej, niż wydawać by się mogło jednak w bardziej takim, powiedziałbym, rządowo czy takim centrycznym, związanym z administracją publiczną krajem jak India, w których jest tylko 40 parę procent. To ciekawe, zwłaszcza że to trochę nawiązuje do...
Ale to nas nie dziwi chyba. Czy dziwi nas?
No nie, znaczy...
No chyba nie dziwi, no bo...
Ale 50% to jest dużo. No jeżeli mówisz o połowa...
Nie, to jest dużo, dużo. No tak, tak, ale prywatyzacja stanęła już wiele lat temu.
I jeszcze jedno, w przypadku Chin też nas nie dziwi, ale jak już sobie pomyślisz, że jednak 8 na 10 największych spółek to są spółki Skarbu Państwa w Chinach, to zaczynasz inaczej podchodzić do różnego rodzaju rankingów czy wyników na przykład finansowych dużych spółek właśnie chińskich typu BYD, czyli Build Your Dreams, największy producent samochodów elektrycznych, bo patrzysz na to, że jednak to, o czym sobie mówimy, dotowanie czy wspieranie tych spółek przez rząd jest oczywiste. Natomiast jak już widzisz tą skalę, to jeszcze bardziej uświadamiasz sobie, że to się robi oczywistość.
No ale to jest właśnie zupełnie inna skala, bo jak ty mówisz o tym Build Your Dream, no to mi się przypomina ten największy startup świata, który jest właścicielem TikToka, który się nazywa ByteDance czy coś takiego. To jest no, struktura prywatna, tak?
ByteDance. No tak.
No to są zupełnie inne liczby. A jak mówimy o udziale czegoś w czym, no to ciekawe pytanie, do kogo polska giełda należy, przynajmniej jeśli chodzi o udział w obrotach.
Do Polaków.
Giełda dla Polaków, tak?
O tak, no właśnie.
I tak i nie. Okazuje się, że udział brokerów zagranicznych w obrotach na rynkach warszawskiej giełdy osiągnął rekordowy poziom prawie 60%, czyli takie instytucje jak Goldman Sachs czy Bank of America i kilka jeszcze innych. W sumie odpowiadają, jak to się mówi w tym naszym żargonie, za prawie 60% obrotów na rynku kasowym, czyli na rynku akcji GPW,
Już na rynku gotówkowym.
ale to również na rynku derywatów to się robi w ten sposób, że 38% to są inwestorzy zagraniczni, oni głównie przez właśnie te zdalnych członków giełdy handlują na parkiecie.
No to sporo.
No to jest dużo, to ma różnorakie implikacje. Polska branża, czyli krajowi brokerzy nie są z tego specjalnie zadowoleni.
No, bo pieniądze nie przepływają przez ich rachunki.
No bo po prostu to nie oni generują ten obrót, przez to zarabiają mniej i twierdzą, że ponieważ zarabiają mniej, to na przykład nie mogą dostarczać pokrycia analitycznego dla małych i średnich spółek, które głównie tworzą.
Więc te pokrycie dostarczają zagraniczne, ale więc tego pokrycia wtedy dostarczają zagraniczne firmy, tak jak Hindenburg na przykład.
No ale tu nie ma wyjścia. My nie zamkniemy Polski, więc tu trzeba wymyślać. No oni nie ale nie, no małym nie dostarczył. <laughs> Tak, Hindenburg dostarczył pokrycia. <laughs> Z tym, że no ci zagraniczni nie dostarczają małym i średnim spółkom, ale no nie jesteśmy w stanie, nie chcemy się ogrodzić murem jakimś czy fosą, w związku z tym no trzeba po prostu być jak najbardziej inteligentnym, jeśli chodzi o poszukiwanie źródeł przychodów.
Także to wiesz. No nie, ale to jest absolutnie... Znowu, to pewnie nas nie dziwi, ale już liczba 60 czy 65% daje do myślenia, ale jak będziemy patrzeć na szklankę do połowy pustą czy pełną, to jednak dobrze, że to zainteresowanie kapitału zagranicznego jest. Dobrze, że jakby rozwija czy rozkręca obroty na warszawskiej giełdzie. Przypominamy o tym rekordzie właśnie przy okazji Hindenburga, 6 miliardów dziennego obrotu.
No taki truizm, no gdyby nie było tych zagranicznych członków giełdy, to na WIG-u 20 mielibyśmy znacznie, znacznie niższe obroty i wtedy pytanie, czy w ogóle polska giełda by była jakimkolwiek punktem zainteresowania dla świata.
Ale oczywiście. Oczywiście. Tak, to jest dobre. Jak już jesteśmy przy giełdzie, to warto sobie powiedzieć, że mieliśmy taką małą polityczną aferkę związaną z dyplomami MBA na Collegium Humanum. Bo ty tą szkołę kończyłeś? Nie.
Nie, ja sobie nie przypominam.
Nie, ale nie przypominasz sobie.
Ja nawet nie przejeżdżałem obok tej szkoły.
Nie przypominasz. No nic, w każdym razie...
Ja nawet nie wiem, gdzie ona jest, a ja nawet chyba już nie wiem, o czym ty mówisz.
Znaczy już jej nie ma pewnie. W każdym razie zmierzam do tego, że dramatycznie spadła liczba kandydatów do rad nadzorczych firm z udziałem Skarbu Państwa przystępujących do egzaminu państwowego, ponieważ żeby być członkiem rady nadzorczej, trzeba mieć, o, tak jak pan tutaj siedzący doktor nauk prawnych, doktorat, trzeba być lub radcą prawnym, biegłym rewidentem, doradcą podatkowym, jeszcze kimś tam, lub mieć dyplom MBA na przykład ze szkoły, nie wiem, w Collegium Humanum, nie wiem, z jakiejś wyższej szkoły czegoś, która dopisuje MBA.
Ale do czego zmierzasz? Lub jakiś dyplom. Tak. Tak.
No ale okazało się, że właśnie dzięki tym dyplomom znacznie łatwiej było obejść ten wymóg, bo ostatniej z możliwości był ten dyplom. No i okazuje się, był ten egzamin. Okazuje się, że drastycznie spadła liczba chętnych do zdawania tegoż egzaminu. No i to też pokazuje, jak troszkę zmieniła się, że tak powiem, perspektywa rządzących i nominujących tych członków rad nadzorczych, bo nagle nie ma tłumu chętnych. No ciekawe.
Perspektywa i percepcja. Ciekawe, czy w listach prezesów zarządów spółek do akcjonariuszy pojawi się taki pasusik. U nas liczba absolwentów Collegium Humanum wynosi 0. No bo wtedy tylko będzie warto się pochwalić.
Zero. No tak. <laughs> No tak, coś w tym niewątpliwie jest. To może na koniec trochę takiego...
Jeszcze mamy jakiś koniec, tak? Przed sobą?
Tak, nie, mamy koniec jak najbardziej.
No to w końcu możemy powiedzieć o tym, że kryptowaluty wkroczyły do finansowego mainstreamu, ale to już właściwie każdy wie.
A to nie, no wiemy, w telewizji biznesowej myślę, że temat Bitcoina i tak dalej.
Tak.
Natomiast warto też spojrzeć do Piątkowej Gazety Wyborczej tylko tak zaznaczymy wywiad z Donaldem Tuskiem. Donald Tusk mówi, nie chcę nikogo straszyć, ale wojna nie jest już pojęciem z przeszłości. To, co obecnie najbardziej niepokoi, mówi Donald Tusk, to fakt, że możliwy jest dosłownie każdy scenariusz. Takiej sytuacji nie mieliśmy od 1945 roku. Brzmi trochę groźnie,
No nie, rozważne słowa.
ale rozważne słowa. Warto o tym pamiętać, że mamy rynki na papierze, rynki kapitałowe, rynki finansowe, ale mamy też niestety za naszą granicą wojnę i no, Donald Tusk ostrzega trochę, że to może być coś poważniejszego. My nie ostrzegamy przed niczym. Na pewno zachęcamy do lektury prasy i spotkań z nami.
Nie ostrzegamy przed niczym w kontekście wojny, bo tak w ogóle to od czasu do czasu przed czymś tam ostrzegamy.
Ale nie zwracamy na to
Na przykład ponownie ostrzegamy przed tym, że w sobotę będzie można posłuchać rynków na papierze w czasie konferencji InvestCups, bo będziemy mieć
w Krakowie. Także zachęcamy do oglądania rynków na papierze co tydzień we wtorek o 9:30 na żywo, a także
taką dyskusję. A teraz ostrzegamy, że jest już za minutę 10.
i dziękujemy bardzo za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.